Cześć, jak się macie, kochani, nazywam się i zapraszam was do Rinse and Repeat, gdzie musimy się wykąpać, bo jesteśmy brudnymi, brudnymi ludźmi, z brudnymi, brudnymi myślami, ale musimy uważać, ponieważ boimy się pryszniców i może nas zjeść potwór! Czy to jest krew? Nie. Okej. Więc tak, no musimy się wykąpać, ale musimy rzeczywiście uważać, ponieważ mamy lęki. Hmm. Dobra. Okej, ściągnąłem ciuchy. A może... A może się nie wykąpię? Hmm? A co jeżeli się nie wykąpię? Jeżeli ma mnie coś zabić, ja wiem, że tu mnie ma coś zabić, jak biorę prysznic. To jest krótka gra. Wyszedłeś nagi. Co jest znowu nie... No tak, ciuchy zostawiłem. E, zero out of three main endings. Jeden z dwóch secret endingów, czyli jest pięć endingów? O kuźwa, mam wszystkie znaleźć? Jasne, dobra. Więc weźmy prysznic. Albo i nie. Ha. Drzwi zamknąć nie mogę. Eee, a odłożę ciuchy. Teraz mogę zrobić get in. Jestem in. I turn on. Trzymaj spacebar, żeby się umyć. Myję. O, teraz myję włosy. Okej. O! Mam zamknięte oczy. Czyli jakiś potwór może mnie... O! To ja zostawię oczy zamknięte. Wiadomo, jeżeli ja ich nie widzę, to oni mnie nie widzą. No, oczywiście. Dobra, nie ruszam. Nie, nie ma mowy. Nie zobaczę potwora. Aaaa! Gówno. Gówno w dupie twojej.
Świetna robota! <laughs> Zatopiłeś całe mieszkanie. Two secret endings found. Dobra, super. Czyli teraz muszę się... Czyli teraz muszę się... A chwilę, a main ending to jest wyjście bez ciuchów? Zobaczę. You left, too tired to shower right now. A, for a shower. Okej. Dobra, czyli na końcu musimy się po prostu umyć. Damy radę. Damy radę się umyć. Spokojnie. I spróbuję naprawdę trzymać oczy zamknięte. Jakby przestraszyłem się. Rozumiem, byłem przestraszony, tak. Ale mi się wydaje, że jak mrygam oczami, to znaczy, że mam paranoję i co chwilę zerkam, czy nikt na mnie nie patrzy. Więc tym razem, tym razem nie będę patrzył w ogóle. Nieważne jakie dźwięki, nieważne jaki hałas. Nieważne jaki stuk, puk, łup, puk, tuk, tuk, ruk, tuk. O, o. Słyszycie hałas? Nie puszczam palca ze spacji. Nie. Nie, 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 wiedźmo, nie złapiesz mnie. Teraz powinien być gdzieś jakiś hałas. Jest hałas. Ale ja myję głowę. Ja la, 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 mydło w uszach. Jeszcze zaśpiewam moją ulubioną piosenkę. E, więc chodź, pomaluj mi świat na żółto i na niebiesko. Niech ma, nie znam słów, ale pod prysznicem śpiewam wszystko. Nic złego się nie stało. Czyli jednak, czyli jednak. Wszystkie endingi zrobione. Ta gra była... I się wyłączyło. Ta gra była dużo prostsza, niż mi się wydawało. Ode mnie to tyle, kochani. Mam nadzieję, że wam się podobała gra. Ratuję dzisiaj streak, dlatego gra jest bardzo krótka. Nie wiedziałem, że będzie aż taka krótka. Ale tak, dzięki wam wszystkim za oglądanie. Jutro będzie normalna gra. Dosyć długa, więc szykujcie czas. Zastawiajcie zegarki, bo film będzie o osiemnastej. Trzymajcie się, ode mnie to tyle. Mua! Pa, pa!